Witam, witam. Z tego, co widziałem na forum, bardzo wiele pytań, jak i na forum, jak i do mnie skierowanych, jak odkryć kolejne ery. Tak więc tłumaczę, to będzie taki <laughs> mały, prosty poradnik, bo ludzie jeszcze nie wiedzą co i jak, i jak wygląda tutaj grindowanie. Tak więc chodzi tutaj tak, mamy rezerwy. Tutaj mamy rezerwy. Nie, przepraszam, to jest rezerwa. I tutaj już mamy pierwsze ery. I tu jeden przez sześć oznacza to, że mamy odkryty jeden pojazd z sześciu potrzebnych, aby przejść do drugiej ery. No tak więc jeśli mamy tutaj jeden, to wybieramy sobie kolejne pojazdy, które chcemy odkryć i tak, żeby była tutaj liczba, o Jezu, cyfra, cyfra sześć. Wtedy mamy dostęp do drugiej ery. I tutaj sytuacja jest ta sama. sześć pojazdów musimy odkryć, aby przejść do ery trzeciej. Na tej, na tej zasadzie wygląda tutaj odkrywanie e, tierów czy też er. Tak więc mam nadzieję, że to rozwiało pewne wątpliwości wasze i jakąś tam niewiedzę. E, I jeśli ktoś by nie wiedział czegoś jeszcze, to polecam się na przyszłość. Śmiało piszcie, czy to w komentarzach, czy pra-, prywatne wiadomości do mnie. E, nie ma z tym problemów. Jeśli będę potrafił pomóc, to e, pomogę. Dzięki bardzo za uwagę. Na razie, trzymajcie się.